Ty, obejrzymy sobie ten materiał sprzed jedenastu dni, stary. Jak jeden pomysł odświeżył WoWa na zawsze. Dawaj. Ej, ja grałem w WoWa hardcora. Ja tylko moja przygoda z WoWem hardcorem się zakończyła niestety, ale nie mą śmiercią. Wbiłem czterdziesty level hunterem, no nie? I wyszło Diablo cztery i już nie kontynuowałem tego runa. I to była moja pierwsza postać. I wydaje mi się, żebym ją doprowadził do sześćdziesiątego. Zagrałem potem Warlockiem raz na streamie. Się wyjebałem nim faktycznie, to przyznaję. Yy, Zostałem zagadany. <laughs> Gdzieś koło dwudziestego. I potem grałem Rogalem i też wbiłem dwudziesty któryś, też się nie wyjebałem i też był luzik taki totalny. Yy, kurde, ale muszę wrócić bez kitu do tego. No to fajne, tego Huntera dokończyć, myślę, że byłoby spoko. Ale generalnie formuła hardcore WoWa, czyli gry, w której musisz spędzić na postaci sto pięćdziesiąt dwieście godzin, żeby wbić maksymalny poziom, to jest totalny hardcore. No ale WoW to też jest nie do końca grą skilla, a raczej jest grą wiedzy. I tutaj bardzo dużo rzeczy idzie po prostu świadomością tego, co się dzieje, nadrobić. Ale no to jest, to mega fajnie pokazuje, że czasem delikatna zmiana formuły sprawi, że twoje podejście do gry jest diametralnie inne, bo zaczynasz podejmować decyzje, których byś nigdy wcześniej nie, nie podjął, nie?
World of Warcraft to produkcja, która nauczyła całe pokolenie graczy, czym jest faktyczny progres w grach M M O.
Kurwa, Wowik kochany. No.
Na początku nie chodziło tylko o zdobywanie poziomów, przedmiotów czy złota.
Nawet nie tylko w M M O.
Chodziło o coś głębszego, o to, że każdy z tych elementów coś nas faktycznie kosztował.
Kim jesteś na serwerze?
Czas, uwagę albo nasze zaangażowanie. Pierwszy zdobyty fioletowy przedmiot, pierwszy mount, pierwszy przeżyty rajd z nieznajomymi. Każda z tych rzeczy jeszcze dziesiątki lat temu była dla nas ważna, bo wymagała od graczy wysiłku. Nie była podana na tacy, ale odwdzięczała się za zaangażowanie i poznawanie mechanik gry.
Jezu.
To była gra o budowaniu tożsamości i o historii, którą pisałeś każdym ruchem. Z czasem jednak coś się zmieniło. WoW przestał być grą o epickiej przygodzie i stał się grą o dostępności. Progres przestał cieszyć i interesować
Przecież teraz w WoWie wyszło One Button Macro, normalnie już oficjalny in-game, że możesz sobie całą rotację przypisać do jednego przycisku i klikasz na rajdzie jeden przycisk i ci całą rotację wyrabia, no nie?
graczy, bo przestał być wyzwaniem. Level wpadał z automatu, loot sypał się z nieba, a śmierć postaci jest teraz tylko chwilową przerwą, uciążliwością, ale nie zagrożeniem. I właśnie wtedy, w cieniu najnowszych oficjalnych aktualizacji, dodatków i nowych sezonów, gracze zaczęli zadawać sobie pytanie, a co gdybyśmy znowu musieli się zacząć starać? Co gdyby każda śmierć oznaczała koniec przygody? Jak bardzo zmieniłoby to nasze doświadczenie? Tak właśnie narodził się tryb Hardcore. Nie był pomysłem Blizzarda, nie powstał w zespołach projektowych ani na spotkaniu działu marketingu.
Społeczności pomysł, no.
Zrodził się tam, gdzie od zawsze bije prawdziwe serce każdej gry online, czyli wśród graczy. Co ciekawe, sam pomysł nie był przecież niczym zupełnie nowym. Podobne formy permadeath pojawiały się już wcześniej, nawet w innych grach Blizzarda, a fani Pokemonów od lat przecież tworzą własne zasady, jak choćby popularny Nuzlocke Challenge, by nadać znanym grom nowe znaczenie i większe emocje.
Nuzlocki, no.
Ale to właśnie w World of Warcraft, tej grze, która przez lata zgubiła poczucie ryzyka, Ten stary i utarty pomysł wybrzmiał najmocniej, bo przyszedł dokładnie wtedy, gdy gracze najbardziej tęsknili za czymś prawdziwym, za tym, co WoW kiedyś robił najlepiej. Dawał poczucie, że coś zdobyłeś, bo na to w pełni zasłużyłeś. A skoro teraz śmierć znowu stała się realna, to każda decyzja, każdy mob, każda instancja zaczęły mieć znaczenie.
No.
Tym samym WoW nie zmienił
No, też wiecie, nasz poziom gry jest na o wiele wyższym poziomie niż był dwadzieścia lat temu. Mamy o wiele większą wiedzę na temat WoWa niż wtedy mieliśmy i chcieliśmy ją po prostu przetestować.
swoich mechanik, zmienił klimat. A wraz z nim zmieniło się też podejście graczy. Zaczęli grać ostrożniej, wolniej, zaczęli analizować kolejne ruchy, pomagać sobie i wszystko dlatego, że gra wreszcie znowu była warta takiego podejścia. Po latach, w których każdy level był tylko kolejnym numerkiem, nagle znowu zaczęliśmy być z niego dumni. Wbicie dwudziestego poziomu to już coś, co faktycznie ponownie przynosi radość z gry. Nawet najprostsze zadanie było szansą na porażkę, a to sprawiało, że gra przestawała być przewidywalnym torem. Znowu stawała się prawdziwą przygodą. I dziś tryb hardcore ma swoje oficjalne serwery. Blizzard go zalegalizował. Blizzard uznał, że społeczność miała rację, bo skoro każda śmierć coś znaczy, to każdy ruch niesie ciężar. Gracz znowu czuje odpowiedzialność nie tylko za postać, ale za swoje decyzje. Ale najważniejsze w tym wszystkim nie jest to, co zostało dodane, tylko to, co po prostu wróciło.
No. Fenomenalne. Nie no, ja tak mam, że jak patrzę stary na tego WoWa, to sobie myślę, ja pierdolę, no nie? Jakie to jest nostalgiczne.
Emocje, adrenalina i odpowiedzialność. Dlatego w tym materiale przyjrzymy się dokładniej temu zjawisku. Skąd się wzięło, jak urosło, co naprawdę zmieniło i czy było tylko fanowską ciekawostką, czy może ostatnią iskierką, która przywróciła tej grze duszę. Bo choć wszystko zaczęło się niepozornie od jednej prostej zasady, to jej konsekwencje zmieniły wszystko.
To jest właśnie też mi się wydaje bardzo dobrze pokazuje, że gdy gra ma odpowiednio dobrze skonstruowany swój gameplay loop, to możesz w niej umieścić bardzo dużo challenge'y i te challenge wydłużą jej żywotność, nie?
Zapraszam serdecznie. WoW Hardcore nie zaczął się jako rewolucja. Nie było żadnego manifestu, nie było planu, nie było żadnej roadmapy. Zaczęło się od frustracji i od nudy, bo po kilku miesiącach intensywnego grania na serwerach Classic część graczy zaczęła czuć, że coś tu jednak nie do końca jest tak, jak zapamiętali. Zamiast nostalgii pojawiła się znowu rutyna, zamiast emocji czysta kalkulacja, wrzucanie postaci w grind, minmaksowanie, optymalizacja ścieżek levelowania, boosty, farming w grupach, wykorzystanie wiedzy z dodatków, które miały nadejść dopiero za lata. Classic, który miał być powrotem do tego czystego, dawnego doświadczenia, ponownie zamienił WoWa w wyścig. Dla wielu graczy nie było już tutaj miejsca na zachwyt, tylko na wykresy i timery.
Jezu, jak można na X P L-u grać.
I właśnie wtedy grupa graczy, głównie z kręgów streamerów, roleplayerów i fanów starych wyzwań, postanowiła, że spróbuje przejść WoWa nieco inaczej, na własnych zasadach i na własną odpowiedzialność. Postanowili grać nie tak, jak gra im każe, ale tak, jak
Hardcore był z prywatnych serwerów, bzdura. Mógłbyś mi pokazać z którego, gdzie się spopularyzował hardcore? Bo chętnie bym to zobaczył. No bo to był faktycznie ruch na klasiku, no nie? Kilka lat temu bardzo mocno wyciągnięty do góry.
Ale skoro mówisz, że był z prywatnych serwerów, to jakbyś wskazał serwer, na którym to było popularne, to chętnie bym poprosił.
Chcieliby, żeby gra znaczyła dla nich coś więcej. Wprowadzone zasady były surowe, ale bardzo jasne. Żadnych zewnętrznych boostów, zero handlu z innymi graczami, zakaz używania Auction House'a, cała progresja albo robiona solo, albo w grupie z innymi hardkorowcami i co najważniejsze, jeśli postać zginie, trzeba ją było po prostu usunąć. To, co zaczęło się jako eksperyment i w sumie ciekawostka, szybko zamieniło się w żywy organizm. W grze nie było systemu, który by w ogóle na graczach to wymuszał. Nie było żadnej przygotowanej mechaniki permadefa, był tylko honor, odpowiedzialność i wspólna zgoda. Jeśli chcemy, żeby to miało sens, musimy grać uczciwie. Społeczność zaczęła szybko organizować się wokół tych zasad. Powstał serwer Discord, w którym ustalono reguły i rozpoczęto
Ej, co wy za bzdury piszecie? Paris i Nexus grali na privach hardcore. Co wy za bzdury piszecie? Gdzie? Na jakim? Wy odklejeni jacyś jesteście, czy nie macie pojęcia, o czym materiał oglądamy? Czemu wy, nie mając żadnej wiedzy w jakimś temacie, wypowiadacie się o czymś i wydaje wam się, że mówicie coś mądrego? Widz powiedzą, że bzdura jest materiałem, to pytam się, no to niech wskaże na jakim, no nie? Drugi też coś gada, no to wskaż widzu kiedy i na jakim. Zweryfikujemy te informacje.
dokumentowanie zgonów. Pojawiły się pierwsze pluginy do interfejsu, żeby śledzić postęp, potwierdzić czystość postaci i monitorować zgodność z zasadami. To, co wcześniej było dziwnym challenge runem, stało się nowym stylem gry. Nie tylko mechanicznym, ale też emocjonalnym. Hardcore w WoWie zaczął funkcjonować jak zupełnie oddzielny gatunek, jak inna filozofia grania.
No.
Tak, jakbyś nie uruchamiał w sumie tej samej gry, tylko jej nową wersję.
Dungeony na hardkorze.
Dla wielu z zewnątrz wyglądało to jak kolejne internetowe dziwactwo, no bo po co się tak katować, po co grać powoli, po co ryzykować stratę czterdziestu godzin progresu przez jednego złego pulla. Ale ci, którzy spróbowali, szybko zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. To nie była już ta sama gra. To było nowe przeżycie, bo nagle każda walka miała znaczenie, każdy mob był zagrożeniem, każdy quest wyprawą z potencjalnym dramatem. Nagle poziom dwudziesty był powodem do świętowania, nagle dungeon był próbą charakteru. Hardcore zamienił powtarzalny dla wielu świat Azeroth
Najgorsze było to na hardkorze, idąc na dungeon z kimś, że to nie był test skilla dla ciebie, a to był test zaufania do innych osób, z którymi idziesz. Ja pamiętam, jak faktycznie robiłem te dungeony, to a giga się stresowałem. Musisz czterem innym osobom zaufać, nie?
w świat pełen znaczenia, sukcesów i porażek, a każda z tych porażek bolała, ale to była dobra wiadomość. Społeczność stale rosła.
No typ kurwa live tapuje, mając moba na sobie, mając potę.
Pojawiły się streamy, opowieści, narracje, powstały gildie hardkorowe, oparte nie na progresie rajdowym, ale na przetrwaniu. Na Discordzie zaczęły funkcjonować nekrologii, ludzie opisywali, gdzie i jak zginęli, inni wyciągali z tego wnioski, dzielili się poradami, zaczęły powstawać pierwsze poradniki i oczywiście rankingi. I w końcu Blizzard to zauważył i zamiast wydać jakieś dziwne
Android Find Death. Pamiętajcie, że Find Deatha można było zrezystować, więc on Nie był escape planem dobrym, takim finalnym nigdy, no nie? Zawsze trzeba było mieć plan B do niego.
Przeświadczenie, że to niezgodne z zamierzeniami ich designu, studio zrobiło coś rozsądnego, zaakceptowało to. I tak też w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku uruchomiono oficjalne serwery Hardcore Classic, bez nowej zawartości, bez redesignu interfejsu, bez zmian w
Dzięki, Rekui. Dzięki, Boromir. Tylko te serwery miały jeden problem. WoW działa tak, że jak w kombacie zdropi ci internet, to umierasz. Więc no, jeżeli kiedykolwiek by ci w grze w kombacie, w którym no jesteś praktycznie cały czas levelując, zdropi ci internet, wywali ci prąd, no to kurwa kaplica, no nie? I nie było żadnego systemu takiego, że jeżeli na przykład będąc w kombacie przez dziesięć sekund nie wykonasz żadnej akcji i mob cię nie zdąży zabić, to przeżyjesz, nie?
balansie, po prostu dodano nową zasadę. Śmierć równa się koniec przygody. I ta jedna zasada zmieniła wszystko. Bo dla wielu na pierwszy rzut oka WoW Hardcore nie zmienia niczego. Te same klasy, te same strefy, te same potwory, których trasy znamy na pamięć, te same modele, dźwięki, tekstury. Cała gra jest przecież taka sama. Ale wystarczyło wprowadzić tę jedną zasadę, że śmierć kończy wszystko, by ten dobrze znany świat wyglądał jednak zupełnie inaczej. Bo w hardkorze wszystko się zmienia, mimo że tak naprawdę nie zmienia się nic. W klasycznej wersji gry zgon był tylko chwilowym przystankiem. Wstajemy jako duch, wracamy do ciała i gra toczy się dalej. Mechanicznie śmierć jest zaledwie irytacją, nie ma żadnej realnej wagi. W hardkorze staje się czymś zupełnie innym.
Oho.
To nie jest żaden reset, to jest po prostu koniec.
Warriorem dwa moby spulowane i biegnięcie tyłem. Bokiem się kurwa biega, bokiem.
Usuwasz postać i tutaj kończy się jej historia. Tracisz nie tylko cyfrowe dane, tracisz drogę, która miała znaczenie, każdą decyzję, każdy twój sukces i każdy błąd.
Źle biegnie. Hamstringa nie rzuca.
Tracisz tę emocjonalną inwestycję.
Kurwa, rzuć tego hamstringa.
I to właśnie ten ciężar zmienia sposób, w jaki zaczęliśmy grać w WoWa. Nie biegniesz już na autopilocie przez kolejne questy, nie traktujesz mobów jak paczek z doświadczeniem, a każda potyczka może być ostatnią, każda decyzja może cię kosztować wszystko. Ten wspaniały świat przestaje być w końcu tłem, staje się przeciwnikiem, przewodnikiem i zagrożeniem jednocześnie.
Czym bokiem, że Dejza nie dostać.
Okazuje się, że w miejscu, które znasz już przecież na wylot, nagle zaczynasz znowu patrzeć, słuchać i wszystko analizować. Kiedy wcześniej wskakiwałeś do jaskini zrobić questa, teraz stoisz przed nią i myślisz, czy ja na pewno chcę tam wchodzić, czy wiem, gdzie są patrole, czy mam jak uciec.
Oj nie, do jaskini nie. Nigdy w życiu.
Zmienia się tempo, ale przede wszystkim zmienia się intencja. Grasz nie po to, by jak najszybciej coś zdobyć, ale po to, żeby w ogóle przetrwać. A to sprawia, że każda decyzja nabiera realnego ciężaru. Nawet najprostszy quest może skończyć się tragicznie. Eskorta przestaje być memem, staje się misją wysokiego ryzyka.
No, do jaskini tylko rogalem.
Dungeon to już nie jest farmienie lootu, to wyprawa, z której ktoś realnie może nie wrócić.
Jak w Darkest Dungeon.
Gracze zaczęli omijać niektóre strefy nie dlatego, że były nieopłacalne, tylko dlatego, że były zbyt nieprzewidywalne. Miejsca z pozoru znane nagle stają się potencjalnymi pułapkami. Zmieniamy więc nie tylko styl grania, ale też sposób oceny świata.
Nie według poziomu trudności, ale według ryzyka i niebezpieczeństwa. Gra przestaje być pytaniem o efektywność, a zaczyna być pytaniem o przeżycie. Z tym wszystkim wiąże się jeszcze jedna fundamentalna zmiana – relacja z innymi graczami. Przez lata WoW coraz bardziej spychał ludzi w samotność. Wszystko zostało zaprojektowane tak, byś mógł grać obok innych, nie mając z nimi żadnego kontaktu. Hardcore stara się to odwrócić. W świecie, gdzie wszyscy mogą umrzeć raz na zawsze, każdy gracz staje się nagle istotny.
No, bardzo istotne to było.
Nie tylko jako potencjalny towarzysz przygody, ale jako ktoś, kto nagle, zupełnie przypadkiem, może ci pomóc przeżyć. Może cię ostrzec, może cię uleczyć, może ściągnąć z ciebie agro. A jeśli to rzeczywiście zrobi, ty jako gracz zapamiętasz to na długo, bo te chwile nie są już tylko przypadkowymi interakcjami, to są właśnie te momenty ratunku i w takich chwilach rodzą się najtrwalsze wspomnienia. Dlatego społeczność hardkorowa
Tak, a to jest giga ciekawe, bo WoW bardzo dużą swoją część popularności zdobył właśnie tym, że był M M O-sem, który nie miał żadnej kary za śmierć. Bo w czasach, w których wychodził WoW, to była normalna część M M O-sa, że przy śmierci masz jakąś karę. No wiecie, jak to wyglądało w Tibii na przykład, prawda? Jak to wyglądało w Ultimie Online. I to była bardzo duża siła marketingowa wtedy Blizzarda, że WoW jest M M O-sem, w którym jak umrzesz, nic się nie dzieje.
znowu się komunikuje. Gracze witają się, ostrzegają się nawzajem, organizują improwizowane wyprawy ratunkowe, by pomóc innym wydostać się z opresji. Zaczyna się coś, czego nie widać w designie, ale czuć w doświadczeniu. Odradza się poczucie współzależności. Gildie, które w tradycyjnym WoWie były narzędziem do rajdów, P V P czy wymiany zasobów, w hardkorze stają się społecznościami przetrwania. Celem nie jest już progres w klasycznym sensie, tylko wspólne dojście jak najdalej. Razem, bez żadnych strat. Są gildie, które prowadzą własne nekrologie, opisując śmierci członków z pełną powagą. Są też grupy, które łączą survival z roleplayem, tworząc narrację wokół postaci, które giną na dwudziestym siódmym poziomie, zanim w ogóle zdążą spełnić swój los. Bo nawet ta niedokończona historia ma tutaj znaczenie. Zwłaszcza wtedy, kiedy umieramy tak szybko. I hardcore zmienia też coś jeszcze. Ta codzienność grania znowu staje się faktycznym wydarzeniem. trzydziesty poziom to nie jest mid-game, to jest powód do świętowania.
Dzięki, kupcio.
Przetrwanie pierwszego dungeona, gratulacje od całej gildii. Ktoś ginie na pięćdziesiątym dziewiątym poziomie, gildia żegna go jak prawdziwego towarzysza.
U F.
To wszystko nie wynika z żadnego systemu, ale z potrzeby, z emocji, z poczucia, że w tej grze coś znowu się zaczęło liczyć. Nie przez szybkie wbijanie kolejnych cyferek, tylko przez ryzyko. I tak też do gry nie dodano żadnej mechaniki, nie przebudowano questów, nie zmieniono mapy, a jednak wszystko wygląda inaczej.
Jak niewiele trzeba było, żeby wskrzesić WoWa, nie?
Gracze nie mówią już o D P S-ie, optymalnych buildach i tier listach, mówią o strachu, o dumie, o tym, że znowu coś w tej grze poczuli. Hardcore przywrócił coś, co gry M M O dawno zgubiły. Uczucie, że każda decyzja coś znaczy, że twoja postać to nie build, tylko jakaś historia, a świat, po którym stąpasz, nie jest planszą, jest zagrożeniem. I może właśnie dlatego dają tyle satysfakcji, bo prawdziwa gra zaczyna się wtedy, gdy możesz coś naprawdę stracić.
Ale w przypadku hardcora w WoWie wydarzyło się coś jeszcze ciekawego, bo na papierze w World of Warcraft Classic, a już zwłaszcza jego tryb hardcore, nie ma prawa być hitem na Twitchu. To nie jest gra, która wygląda <laughs> dobrze na streamie. Grafika sprzed dwóch dekad, brak spektakularnych efektów, gameplay bez szybkich zwrotów akcji, zero kluczowych momentów co piętnaście, a jednak nawet w samym dwa tysiące dwudziestym piątym roku WoW Classic Hardcore potrafił przyciągnąć ponad czterysta siedemdziesiąt tysięcy widzów jednocześnie na żywo.
Oho! O. Flightmastera stagował. A postaw tego Earthbounda jebanego!
Tryb, który jeszcze rok wcześniej był niszowym fanowskim wyzwaniem, stał się ogromnym, popularnym hitem. Ale za tym boomem stało coś więcej niż nostalgia. Stała za nim właśnie prawdziwa stawka, napięcie i postacie, które miały twarz.
Co za leszcze? Co oni robią?
Ludzie, którzy mogli wszystko stracić na oczach <laughs> tysięcy widzów. Bo chwilę wcześniej do gry wkroczyła gildia, o której mówił cały Twitch, OnlyFangs, założona przez Soda Popina, zbudowana z największych twórców platformy, zarówno z Ameryki, ale także z Europy, w tym również oczywiście z Polski. Tylko że to nie była zwykła gildia, która wbija levele i na koniec robi sobie zdjęcia na sześćdziesiątym poziomie.
A tam trzeba było grać na amerykańskim serwerze, nie? Na pingu.
OnlyFangs działało jak reality show w Azeroth. To był dosłownie serial z różnymi bohaterami, z dramaturgią, z ryzykiem i z narracją pisaną cały czas na żywo. Streamerzy zostali podzieleni na frakcje rasowe, zdobywali punkty za osiągnięcia, tracili za śmierć. Codziennie publikowano rankingi, gracze musieli raportować swoje postępy. Każdy nowy dungeon to był jak nowy odcinek serialu. Każda śmierć to był klip, który później szedł wiralem. Widzowie śledzili, komentowali, kibicowali swoim ulubionym twórcom. Śmiali się z ich faili. To była transmitowana walka o przetrwanie. I wszystko działo się na oczach publiczności, która wiedziała, że tutaj nie ma retake'ów, że jak ktoś zginie, no to naprawdę zginie. I co więcej, widzowie mogli do tego świata dołączyć. Specjalnie stworzona siostrzana gildia Fangsley pozwalała społeczności wejść do gry i wspierać swoich ulubionych streamerów z drugiego planu. Pomagać, buffować, eskortować, ale też zostać przypadkową przyczyną ich śmierci. I właśnie w tej nieprzewidywalności leżała cała siła całego projektu, bo każdy widz wiedział, tutaj może wydarzyć się wszystko, a każda minuta streamu może być tą ostatnią, a przynajmniej ostatnią dla postaci w grze.
Co ona robi? Co ona robi?
W trybie, gdzie jeden lag może zniszczyć wszystko, nie obyło się bez katastrofy. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku
Nie, najlepszy był, to się Doomsday nazywało. <laughs> Jak koleś powiedział, że za używanie potek <laughs> Petrify flaski to były, tak? To się nazywało? Że im się to należało i na, i na, Four, na Four Horsemenach ich wyjebał. <laughs>
podczas epickiego rajdu gildia OnlyFans została praktycznie zdziesiątkowana. W kluczowym momencie, gdy większość graczy była w środku walki, serwery zostały zaatakowane D DoSem. Streamerzy zlagowali na oczach dziesiątek tysięcy widzów, postacie umierały bez kontroli, a czat eksplodował z niedowierzania. W ciągu kilku minut padło kilkanaście postaci, zniknęły dziesiątki godzin gry, wszystkie ich osiągnięcia i całe historie. I wszystko to przez atak z zewnątrz. Ale co ważniejsze, działo się to na oczach tłumów, które autentycznie to przeżywały. To był moment, w którym Blizzard zrobił coś absolutnie nieoczywistego. Po raz pierwszy w historii hardcora postanowił przywrócić postacie. Oficjalnie i publicznie, według własnego uznania, Jak zresztą napisali w komunikacie. I choć można dyskutować o precedensie, to trudno było zaprzeczyć, społeczność hardcora udowodniła, że zasługuje na wyjątkowe traktowanie. Nie dlatego, że byli popularni, chociaż to na pewno też, ale dlatego, że stworzyli nowy sposób przeżywania starej gry. Zbudowali wokół jednej zasady całe medialne uniwersum. Twitch pokochał hardcore WoWa nie dlatego, że gra się zmieniła, ale dlatego, że gracze napisali w niej nową opowieść. Widzowie nie oglądali skillshotów, oglądali ludzi, którzy autentycznie walczą o coś, co może zniknąć na zawsze, którzy drżą przed błędem, którzy cieszą się z każdego nowego poziomu jak z mistrzostwa świata. I to właśnie dlatego ten tryb działa. Nie dzięki efektom, nie dzięki marketingowi, tylko dzięki tym wszystkim emocjom. Takim, których nie dało się zainscenizować i które sprawiają, że nie możesz od tego oderwać wzroku. I najłatwiej byłoby powiedzieć, że tryb hardcore to po prostu trudniejsza wersja tej samej gry. Taki fanowski mod dla masochistów. Ale to nieprawda. Hardcore to nie jest trudność. Hardcore to filozofia i to taka, która stawia bardzo niewygodne pytania współczesnym grom M M O.
Wiedza.
Pyta nie o to, ile masz w grze do zrobienia, tylko co jesteś w stanie poświęcić, żeby to osiągnąć. Bo skoro wystarczyło wprowadzić jedną tak prostą zasadę, żeby ludzie zaczęli grać, przeżywać i rozmawiać z emocjami, jakich nie widziano od lat, to może problem dzisiejszych gier nie leży w tym, że mają za mało zawartości, tylko w tym, że ta zawartość nic nie znaczy. Że od samego początku wiadomo, nie może cię naprawdę tutaj zaboleć.
No wyzwanie tutaj pomogło, nie?
Bo współczesne M M O, jak i gry singlowe zresztą coraz częściej, są przeładowane treścią. Codziennie jakieś nowe daily, sezonowe eventy, waluty, przedmioty kosmetyczne, systemy progresji, drzewko umiejętności, pasywy, skiny, przepustki, ale mimo tego coraz więcej graczy mówi: nudzę się.
Nie no, moim zdaniem to była kwestia wyzwania.
Dlaczego? No bo robimy dużo, ale nie czujemy nic.
Wartości to nie ma.
Wszystko jest zaprojektowane tak, żebyś nie przegapił tej nagrody, ale żadnych z tych osiągnięć nie ma żadnej wartości. Hardcore pokazuje, że nawet stary zapomniany quest może być emocjonujący, jeśli naprawdę boisz się zginąć. Chodzi o to, czy ci na tym zależy, czy naprawdę jesteś obecny w grze i czy to, co robisz, może się nie udać. W trybie hardcore liczy się każda decyzja, bo każda niesie konsekwencje, a to od razu uderza w inną bolączkę M M O – kulturę optymalizacji. W dzisiejszych grach tego typu nie grasz sam, realizujesz plan z Reddita, build z YouTube'a, trasę z addona, ale w hardkorze, choć tryb ten też oczywiście pozwala na takie granie, to taka ścieżka może cię po prostu zabić. Nie istnieje jeden najlepszy sposób, czasem bezpiecznie jest iść do innej strefy, zmienić styl gry, odpuścić questa i nagle zamiast algorytmu masz decyzję, zamiast optymalizacji masz instynkt, zamiast wykonywania gry zaczynasz w nią naprawdę grać, bo każda rutyna może skończyć się porażką, a każda improwizacja może uratować ci życie.
Albo pogrindować nawet.
To samo dotyczy samego poznawania świata. Nowoczesne M M O bardzo często uczą gracza, że istotne są tylko paski, cooldowny, liczby. Patrzymy na interfejs, a nie na to, co dzieje się w grze. W hardkorze musimy znów patrzeć na świat. Czy ten mob jest sam, czy za rogiem nie czai się jakiś kolejny, czy mam gdzie uciec, czy ten teren znam wystarczająco dobrze, by móc zaryzykować.
Nie myślimy już w kategoriach zrobić jak najszybciej, tylko czy ja to w ogóle przeżyję. Świat przestaje być planszą, po której się poruszasz, i znów staje się przestrzenią, która może cię zabić. Staje się opowieścią, a nie tylko układem współrzędnych i kolejnym znacznikiem do odhaczenia. I to samo dzieje się z innymi graczami. W standardowym M M O relacje są już teraz często opcjonalne, gramy solo, system dobiera nam drużynę, wszystko działa automatycznie.
A w H C ku trzeba było uważać na to, bo jak kogoś poznałeś, to budowałeś z nim relację i ty wiedziałeś, że on mógł umrzeć.
Hardcore
I tutaj grałeś przecież w takiego hardcora na początku i poznałeś jakiegoś healera, to musiałeś z nim budować relację albo tanka, bo byłeś z nim na dungeonie. On wiedział, że ty ogarniesz, że wy przeszliście przez jakieś dungeony. I za każdym razem, i im dalej szedłeś w levele, tym tych ludzi było tak naprawdę mniej do tankowania i do healowania. I to było mega ważne, że miałeś świadomość tego, że liczba ludzi na serwerze, na twoim po- poziomie jest skończona.
całkowicie to zmienia, bo tu nie pytasz, z kim będzie szybciej, pytasz, czy sam w ogóle przeżyje. I nagle drugi gracz nie jest tylko kliknięciem w interfejs, jest partnerem, towarzyszem, ryzykiem albo ratunkiem. Pomaga, ostrzega, bafuje, wyciąga z opresji, a ty pamiętasz te momenty. Nie dlatego, że gra ci każe, tylko dlatego, że bez niego byś zginął. I wreszcie, może najważniejsze, hardcore przypomina, że ryzyko nie jest błędem w designie, jest tym, czego w grach zaczyna obecnie brakować. Współczesne M M O są projektowane tak, by gracz się nie frustrował, by niczego nie stracił, by nie musiał zaczynać grać od nowa, ale może właśnie dlatego te gry coraz mniej znaczą, bo znaczenie bierze się z możliwości utraty. Hardcore pokazuje, że gracze są gotowi na ryzyko, jeśli w zamian dostają poważne emocje. Śmierć to nie kara, to obietnica. Obietnica, że twoja postać to nie tylko zestaw cyfr i pasywek, tylko historia, którą naprawdę przeżywasz jako gracz, że to nie tylko awatar, ale część twojej własnej narracji i że jeśli przetrwasz, to będziesz z tego dumny. Nie z wyniku, a z drogi, bo tylko wtedy, kiedy możesz wszystko stracić, to wszystko zaczyna coś znaczyć. Bo dwadzieścia lat temu WoW był rewolucją. To był świat, nie interfejs, miejsce, nie system. Gra, która nie tylko dawała cele, ale też budowała poczucie wspólnoty i przygody. Było coś magicznego w tym, że nie wiedziałeś, co czeka za wzgórzem, że nie miałeś addonów, które mówiły ci, co robić, ale potem przyszedł czas patchy, balansów, metagry i nowych dodatków. I ten sam WoW, jak wiele innych M M O, zaczął przypominać fabrykę. Zdobywasz gear, odbębniasz nowy content i powtarzasz do znudzenia. Aż w końcu pojawił się tryb hardcore, nie jako update, nie jako event, jako jedno niepozorne pytanie.
I trzeba było inaczej spojrzeć na całą grę, nie?
I to wystarczyło. Gracze zaczęli grać uważniej, zaczęli ufać nie tylko systemom, ale sobie nawzajem. Zaczęli się bać, ale też zaczęli znowu coś czuć. Hardcore zmienił to, co w WoWie dawno wygasło. Świadomość, że każda nasza decyzja ma wagę, a każda chwila może być ostatnia.
Element społeczności, no.
I może to wszystko nie jest tylko o WoWie. Może to historia o nas, graczach, którzy coraz częściej tęsknią za grami, które coś znaczą, za światem, który nie prowadzi cię za rękę, Za konsekwencją naszych decyzji, za prawdziwą przygodą, która wymaga decyzyjności i odwagi. Czy hardcore to tylko chwilowa moda? Oczywiście, widzimy to już teraz, bo o samym trybie nie jest już tak głośno jak kiedyś.
Dzięki Kane za czternasty miesiąc.
Zniknęły rekordowe liczby na Twitchu, tempo opadło, emocje już dawno ostygły, ale można mieć nadzieję, że to dopiero początek, że nie chodziło tylko o liczby, ale o inspirację. Może ta iskra pokazała, że w erze przewidywalnych gier i zaprojektowanych emocji gracze faktycznie chcą czegoś więcej. Nie gier, które udają przygodę, tylko gier, które naprawdę ją dają, które nie boją się zaryzykować i nawet jeśli za kilka lat hardcore w WoWie będzie tylko ciekawostką, to zostanie po nim coś więcej niż wspomnienie. Dowód, że wystarczyło jedno ograniczenie, by odkryć nową wolność. Wolność od schematów, wolność do popełniania błędów, wolność do grania na serio i z sercem. Bo kiedy wraca to ryzyko, wraca też przygoda, a za przygodą wraca magia. Jeśli sam grałeś w trybie hardcore, to na pewno wiesz, o czym tutaj mówię, a jeśli nie, może właśnie teraz jest ten moment, żeby spróbować.
O, fenomenalny był WoW i fenomenalny był hardcore.
A jeśli ten materiał dał ci do myślenia albo masz coś do dodania od siebie w tym temacie, to koniecznie zostaw jakiś komentarz. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.
Dzięki, fajny materiał bardzo, no. O Wowiczku, nostalgicznie, nie? Jak tylko widzę Wowika, to od razu nostalgia taka chodzi, telepie mnie jak ćpuna.